No coś się wydarzyło.
Co kryło się w naszym garażu i co jest rozwiązaniem konkursu? Uwaga, mamy awarię kadeta. Dobra i siemano, słuchajcie, tutaj takie małe informacje, co tutaj działamy w ogóle na kanale, bo teraz jest mało filmów, ponieważ z Rafałem pracujemy, no nie tylko z Rafałem, bo to bardzo dużo osób zaangażowanych nad takim jednym większym projektem, który już niebawem ujrzy światło dzienne, dlatego wszystko się wyjaśni, dlaczego ten temat tego Ursusa dużego tak troszkę się przeciąga. No i zaczyna się już też sezon taki powiedzmy motosportowy, dlatego też tam trochę z autami dłubiemy i tak dalej. Taki tutaj odcineczek. Chcielibyśmy też zrobić rozwiązanie tego konkursu, który ostatnio powiedziałem, czyli co kryje się u nas tam jeszcze w jednym garażu, jaki to jest sprzęt. Część osób w komentarzu trafiła idealnie, dlatego dla tych osób, które napisały tylko, no bo było bardzo dużo komentarzy, gdzie było kilka wymienionych na przykład modeli, czy kilka marek czegoś, no to taki komentarz niestety nie będzie brany pod uwagę, bo to wiecie, jak w milionerach, jedna odpowiedź jest poprawna i tyle, nie? Także jeśli ktoś trafił idealnie, no to tam na pewno przygotujemy jakieś fajne gadżety i to powędruje dla Was. To już tam się zajmiemy tym, jak będzie już ujawnione, co to jest, to odezwijcie się proszę, ktoś, kto trafił idealnie na naszego Messengera lub Instagram. Tam nam podeślecie swoje adresy do wysyłki, a my Wam wyślemy drobne upominki. Wracamy do tematu naszego Ursusa, Białej Perły, ponieważ no nie udało nam się w weekend spotkać na imprezie w Rack Race, która jest przełożona na teraz, na najbliższą niedzielę, na 28 kwietnia. Także myślę, że tak miało być po prostu, bo tego dnia Rafał nie mógł, a tym razem Rafał może, także będzie Rafał, będzie nas więcej. No i zobaczcie za oknem, <clears throat> wczoraj lał deszcz, pracowaliśmy tutaj na zewnątrz, no i było bardzo zimno, a dzisiaj mamy super pogodę, mamy nadzieję, że na weekend taka będzie. Dlatego na pewno fajnie się pobawimy. Wpadajcie, przejedziecie się Białą Perłą, pogadacie sobie z nami, z Rafałem. Jak będziecie mieli jakieś pytania, miło sobie spędzimy czas, a przy tym zrobimy coś dobrego, no bo wy wrzucacie pieniądze do puszki, zbieramy pieniądze dla Dominika, a my was przewieziemy Białą Perełeczką. I tak jak ostatnio pokazywałem na odcinku, mieliśmy tutaj wyciek z mostu przedniego. No, powodem było to, że te wszystkie śruby nam się rozkręciły. No i no niestety no, olej sobie ciekł. Już mieliśmy ten problem na targach Agrotech Kielce. Ale myślę, że teraz już mieliśmy wszystko odtłuszczone, dokręcone, także nalewam olej. Taki kupiłem tu w lokalnym sklepie olej. Nalejemy na razie 5 litrów, zobaczymy, no bo jak będzie ciekło, no to trzeba jeszcze i tak będzie raz to rozebrać, wiecie jak jest. Ale jeśli nie będzie ciekło, no to nalewamy olej. Pojeździmy trochę, sprawdzimy, czy wszystkie śruby się nie poluzowały, bo ostatnio nam się poluzowały i dlatego był ten wyciek, nie? I co? I widzimy się w niedzielę i będziemy jeździć i ryć tam pole, ponieważ będzie przygotowany specjalnie dla nas Takie miejsce, tor można to nazwać. Wpadajcie, bo naprawdę impreza będzie gruba. Z tego co słyszałem, teraz na niedzielę, mam nadzieję, że tyle samo przyjedzie. Miało być 90 aut, 90 wraków. Także no myślę, że będzie co oglądać, bo ostatnio jak byliśmy z Rafałem pierwszy raz, to po prostu były dachowania i jazda po prostu z powrotem. Po prostu kierowca nawet się tam się nawet otrzepał, nawet nie pewnie. I rura dalej i taki ktoś to przed chwilą koziołkowa jest w stanie wygrać, bo to wiecie, tam no wszystko ma znaczenie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, nieraz jedni się przepychają, a trzeci wyprzedza. Coś fajnego, na pewno atmosfera jest super, wszyscy mają taką pasję do tego i w ogóle. To jest taki bardziej budżetowy sport, ale myślę, że dla każdego, jak przyjedziecie, nam się bardzo spodobało, wręcz nawet myślimy kiedyś o tym, żeby takiego wraka zrobić. I kierowca to będzie nasz elektryk od spraw głównych, Kubuś. Kubie się to podoba, także zbudujemy mu takiego wraka, a Kubuś taki, myślę, że ma psychę mocną, na pewno da radę. A teraz co? Nalewamy olej. Za chwilę wyjedziemy sobie białą perełeczką, bo i tak jest do mycia, zobaczcie, bo padało. I ubijemy sobie tam tą ziemię, gdzie mieliśmy kurnik. Poubijamy sobie ją tam i tam poustawiamy sobie wszystkie te żelastwo, które no jest u nas na podwórku i tak to podwórko szpeci, wiecie, mama już troszeczkę tego wszystkiego ma dość, także musimy tak robić, żeby nas z tego tutaj naszego placu zabaw nie wygoniła. Taki wężyk sobie dorobiliśmy od wody, oczywiście od jakiejś Hondy. I sobie tu nalewamy olej i zobaczymy, czy będzie ciekło, czy nie. Oby nie. O, ten wężyk trochę jest zagięty.
No, olej gęsty to będzie leciało długo.
No.
Jeszcze ciekawe, jak odpowietrznik działa. Ale nie, on tam luźno w miarę wchodzi, nie?
No luźno, więc powinno się odpowietrzać w sumie. Może bym go przekręcił. Tylko teraz na zalanym olejem to będzie ciężko. Źle to zrobiłem.
Znaczy nie, to nie jest tego wina. Trzeba iść, Paweł, ten olej zagotować normalnie w garku z wodą, no.
W wodzie, żeby był rzadki.
No.
Tu woda po parówkach.
A tutaj też jest chyba sitko w tym lejku, nie?
Jest sitko, no.
A to przez to.
No leci sobie tam jakoś powoli, nie? Patrz, ja mam pomysł.
Przez łańcuszek. No. Ale to tak przełóż.
Ten zaczep tu nie bez powodu jest.
O, teraz będą komentarze, że nawet zawleczki nie umie zapiąć. No bo to tak musi. No.
Komentarzami się nie przejmuj.
Tak jest. Dobra. To co, niech sobie to zleci powoli, my idziemy robić coś innego. I zobaczymy, będziemy obserwować, czy to w ogóle zlatuje, czy nie. No ale myślę, że trochę zlatuje. Jak będzie zlatywało, a ja pójdę i włożę to do ciepłej wody i tyle, nie? A potem wam pokażę, co się kryło u nas w takim jednym garażyku. No tego garażyku wam nie pokażę, bo wiecie, są na każdym gospodarstwie takie <laughs> miejsca, które się pokazywać nie chce. Wiecie, mam na myśli jakieś tam graciarnie, coś takiego. Ale wyciągnę ten sprzęt, trochę mi to zajmie i wam go pokażę. I myślę, że Krzysztof właśnie haftmasz od haftowania się bardzo tym sprzętem, myślę, że tak samo jara jak my. Także jak się wyrobią z kombajnem, to w momencie, kiedy pojedzie laweta po kombajn, to ten sprzęt pojedzie do nich i tylko podmienimy i niech się biorą od razu z Igorem za coś nowego. Dobra, słuchajcie, kadet odpalił, wrósł nam w ziemię, musimy go to trochę przestawić. Nie chciał odpalić, musieliśmy, o, w dolot i poszło. Napompowałem mu koła, także igiełka. Od Władka go odpaliliśmy, bo oczywiście akumulator dętka. I wyjeżdżamy nim tam niestety, bo tu musimy na podwórku trochę zluzować mamie. Światełeczka. Powiem wam, że ma klimat to auto, kurczę, jak zrobimy te wszystkie rzeczy, co mamy teraz do zrobienia, to się weźmiemy za tego kadeta i za tą S13. To będą fajne, fajne wozy.
Mocny jest.
Rafcio, taki kadet to na rajdy, nie?
No.
Klateczka i rura.
Gdzie go postawimy?
Żeby było, wiesz, trzeba go tak, żeby w drzewa nie bardzo, bo będzie pryskanie, nie?
Drzewa to nie, bo pryskanie, ale rosa i on nie odpali wtedy.
No to gdzieś musimy na razie tak nawet, żeby nie... Czekaj.
Co pod maską, panie kolego?
1.3.
Bo słychać, że jest wysoko.
Groźne. Cześć, światła to muszę zgasić.
Aj, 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 tu się dzieje.
A
Rafcio, komora taka, żeby V-ka tu weszła.
no trochę by się tu zmieściło, nie?
Jakiś V6 takie z Opla, nie?
Tylko
Jest.
no, bo wąsko tu jest to.
To w drugą stronę i tył napęd.
No. Jedynie.
Kaserię na przykład z Hondy, nie? Taką wolnossącą nawet 200 koni. Dobra, teraz ja spróbuję to kadetem.
Czarny, zdrowy dym.
Jest moc, no. Nie, podoba mi się to auto, ładne, nie? Bryłę ma fajną, to w ogóle miało być moje pierwsze auto, pamiętasz, Rafał?
No, takie czerwone, nie?
O, taki czerwony, czerwonego kadeta oglądaliśmy, ale no wyglądał tragicznie, no i się wycofaliśmy ostatecznie. Pewnie gdyby moim pierwszym autem był Opel, no to dzisiaj pewnie tematu Hondy by nie było. Raczej. A tak się stało, że była Honda, no i tak dlatego Team Honda i bardziej Japonia. Ale Niemcy też mają fajne auta, także co, taki kadecik to już klasyk, więc zadbamy o niego, jak starczy nam trochę czasu. Dobra, montujemy tablicę, bo Rafał je ściągnął, jak pojechał rejestrować ten samochód. I spróbujemy coś tam się nim przejechać, zobaczymy, nie? Bo trochę gaśnie i tak dalej, no wymaga opieki. Coś tu by bez ramki jeździło.
No, coś tu.
Wkręty, wkręciki, szkoła druciarstwa. Ale nieraz ramka jest taka też, że na wkręta to nawet lepiej, nie? No tylko no nie jest to zrobione. Fajnie nam tu kopci.
Przednia tablica trochę się wypiaskowała. Żebyśmy ich tylko nie zgubili. No ale tu u nas to samochody prawie nie jeżdżą, to chociaż od kiedy z asfaltu już jeżdżą, nie? To znajdziemy na pewno. Łe tam. Jakby ktoś chciał ten samochód do ślubu, to Rafał tutaj niedrogo zawiezie chętnie. <laughs>
Lewy gwint.
Lewy gwincik. To będzie trzymać, bo ta się kręci w tą, a ta w tamtą, to wiesz, to lepiej.
No. Dobra.
Mamy awarię kadeta. Leci płyn. Jest dziura czy co?
Przygotował się.
Przygotował się.
Stał za długo.
Stał za długo. Olej jest?
No niby jest.
Niby jest. A Rafał, ciśnienie ci się zapaliło?
Tak.
Coś tu się bulgoli. Może jakiś nagar, czy coś odma, czy nie? Olej jest, nie?
No jest.
Także się nie przytarł, nie? Raczej. Może czujnik czy coś? Albo olej stoi, jest za gęsty, co? By trzeba mu pukankę może.
Jest czarny, ale... No coś się wydarzyło. Albo czujnik, albo faktycznie nie ma.
To chyba jazdy nie będzie, co?
Nie.
Spychamy?
No spróbuję odpalić, czy to ci się nie wróci. Może jak ruszyłem.
Może za szybko ruszyłeś, nie ma przegrody w misie olejowej.
Może.
To trzeba dopiero do rajdów przystosować kadeta. Wspaniale. Akumulator się nie naładował dobrze. Zgasło?
Powoli do domu, żeby to spłynąć.
No widzicie, no to są właśnie takie rzeczy. To nie zawsze jest pasmo sukcesów i nie zawsze wszystko nam się udaje, nie? No było blisko, jakby nie było oleju na przykład, był tam strasznie zażygany. On długo stał, więc nie wiadomo, czy to czujnik, czy po prostu za szybko ruszył i smok tam nie zaciągnął tego oleju. Ten olej też już widać, że na pewno średnio było dbane, także no nie ma jazdy, trzeba go postawić po prostu i przyjdzie na niego czas, to się za niego weźmiemy i zrobimy to tak jak należy, bo jeszcze się coś wydarzy. O, zgasł.
Co pali się to ciśnienie, coś jest nie tak.
Pali się ciśnienie,
Mruga, gaśnie, zapala się.
ale już się ten uspokoiło tu w zbiorniczku. Dobra, postawiliśmy kadeta z Rafałem, bo niestety no jeździć nie za bardzo można, nie?
No dolałem niby trochę oleju, niby się jak na postoju chodzi, się ciśnienie nie pali, także no trzeba będzie zobaczyć.
No, także tyle w temacie kadeta.
No i jeszcze może co do kadeta, no to jakby ktoś wiedział, kto naprawia gaźniki, no to fajnie jakbyście się odezwali, nie? Kogoś konkretnego, kto już to robił ileś razy i będzie wiedział, jak to naprawić, nie? To byśmy z chęcią taki gaźnik komuś wysłali.
No, nawet już teraz, nie?
No pewnie.
Żeby sobie jeździł, nie? Bo zobaczcie, pozakładaliśmy tablicę, co prawda jeszcze na wkręty, ale to się kiedyś lepiej zrobi. Jakby jeździł, to właściwie można normalnie go użytkować, nie?
Tak, no bo jest zarejestrowany, opłacony to...
No, można by sobie nawet...
No i trzeba go gdzieś zaprowadzić na te progi i nadkola, nie? Pokupować i powoli działać.
No jasne. No pewnie. A teraz, słuchajcie, pokażemy wam, co się kryło w naszym garażu, nie, Rafcio?
Tak jest.
To jest po prostu pojazd naszej młodości. Tata nas nieraz przewoził. Zaraz wam pokażemy. Wyciągnąłem go. Wygląda no nieatrakcyjnie. Dobra, i zaczynamy. Co kryło się w naszym garażu i co jest rozwiązaniem konkursu? Uwaga, tada! Słuchajcie, ETZ 250. Taka była poprawna odpowiedź. Bardzo dużo ludzi pisało tam WSK, ETZ, CZ, Junak, Jawa, nie? Chodziło o to, żeby konkretnie trafić. Także wszystkie odpowiedzi, które były MZ 250 lub ETZ 250, bo chodziło konkretnie, że to jest 250, to do wszystkich tych osób będą skromne upominki. Słuchajcie, była w takim opłakanym garażu, nawet jeszcze o. Chciałem ją umyć, ale mówię, a nie pokażę taką.
Nawet jeszcze tynk na nią się tutaj pruszył, jak sobie stała. No jest zardzewiała, no bo tam przeciekał dach. Ale no mam nadzieję, jest kompletna, brakuje nam tylko tego startera tutaj. On był, ale coś gdzieś kiedyś nam się popsuło z biegami i niestety to było rozkręcane. My byliśmy wtedy jeszcze dziećmi, można tak powiedzieć, i żeśmy to gdzieś zgubili. Także jakby ktoś miał taki starter, też bardzo chętnie oczywiście odkupimy, jeśli ktoś ma do takiej MZ-ki starter. No i co, a tak to jest kompletna. Pamiętam jak dziś to brzmienie takie dyn, dyn, dyn. Coś pięknego. Tu mieliśmy nieraz, nie wiem, tu ktoś coś robił. Chyba to jest nieoryginalne. Pamiętam, jak nie było akumulatora, to tutaj akumulator od malucha z tatą przypinaliśmy pasami. Bo generalnie to był taty motor, tata miał nim jeździć do pracy kiedyś tam, ale ona dosyć dużo paliła. Tu coś było z gaźnikiem, także paliła ze 7 litrów chyba, z tego co pamiętam, ale to było dawno temu, więc mogę się mylić, nie? Z przodu mamy hamulec tarczowy. Co tu jeszcze powiedzieć? No mamy ułamane niestety tutaj, to stoi w ogóle, o. To mamy ułamane, nie? Ale jest hamulec tarczowy. Gdzieś tam te amortyzatorki się ruszają. No pamiętam, już wtedy były strasznie chyba, nie wiem, czy one tak mają ogólnie te MZ-y chyba, że są takie pływające, ale raczej to za mocno pływa, raczej będzie pewnie do zrobienia. Z tyłu coś tam działa, amortyzator. Mamy osłonę na łańcuch, także jest kompletna. Tutaj wydech, no to już po stronie będzie Marcin Kozioł Performance Garage. Chyba że dorwiemy fajny wydech, ale myślę, że Rafał spokojnie byśmy mogli tutaj coś wymodzić, nie? Takiego, żeby dźwięku nabrała. No siedzenie, no to wiadomo, Krzysiu, który będzie też się zajmował silnikiem i już tu rozmawialiśmy przed chwilą przez telefon. Zrobimy troszeczkę większe kanały w głowicy. Tłok prawdopodobnie będzie inny, no i zobaczymy, jak jest tam reszta, wał i tak dalej. Pamiętam, że tata jak ją kupił, to poprzedni właściciel mówił, że była po remoncie. Także silnik chodził super, no tylko dużo paliła. Moim zdaniem był problem z gaźnikiem. Gdzieś tam były jakieś podejmowane próby, ktoś tam nam ten gaźnik naprawiał, ale coś tam nie poszło, nie? Wiem też, że MZ-ka, no to nie tak jak tam w Komarku czy w WSC chyba są platynki, w Komarku na pewno, w WSC nie wiem jak jest, ale chyba też. To tu jest ten moduł jakiś taki elektroniczny. Zobaczymy, czy to wszystko ożyje, nie? Czy to będzie działać. Jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu, no bo no, nie jesteśmy tutaj jakimiś szpecami od tego motoru, ale chciałbym bardzo mocno, żeby ten... No, słuchajcie, jest opłakany stan, pewnie część z was będzie się śmiać z tego, ale nie takie rzeczy już żeśmy wskrzeszali z Rafałem. A teraz jeszcze mamy wsparcie tutaj chłopaków, także myślę, że sobie poradzimy z tym. No i co? Kolor trzeba wybrać. Oczywiście wiadomo jaki. Biały!
Tak jak teraz w niedzielę już się widzimy na Wrak Race, słuchajcie, moim marzeniem jest takim, żeby na taką imprezę pojechać białą perełeczką i taką MZ-tą z białym kolorem, żeby to odpalić, żeby można was było przewieźć, no i samemu się przejechać, bo to jest coś pięknego. Szkoda, że te MZ-y to nie polskie motory, bo... No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. W porównaniu do WS-ki czy Simson do Komarka, no to to jest w ogóle dwa różne światy. No tutaj to można było zabrać ją w trasę i było wiadomo, że jak jest wszystko ok, to że się dojedzie, nie? Pamiętam, jeździliśmy 6 km z tatą do babci. Tata, kurczę, kładł się na zakrętach, prawie kolanami żeśmy szorowali. Z tego, co ja mam tam jakieś takie przebłyski, no był wygar. Potem jak trochę podrośliśmy, to ubłagaliśmy tatę, dał nam się przejechać, pokierowaliśmy. No to jest sztos absolutny, także kibicujcie i trzymajcie kciuki i co? Tyle w tym odcinku. A my się z Rafałem bierzemy dalej za olej do mostu już się nalał, także białą perełeczkę będzie trzeba umyć i widzimy się w niedzielę w miejscowości Firlus, gmina Popowo-Biskupie, nieopodal Chełmży, pod Toruniem. Także gdzieś tam podepniemy Wam lokalizację. Obserwujcie Instagram, bo tam wszystko na relacjach zawsze wrzucamy. Instagram, Facebook, no i na TikToku też tam wrzucamy nieraz jakieś takie krótkie filmiki, jak coś tam się u nas dzieje. To tyle w tym materiale. Do zobaczenia.